Hola, buenas noches, Estadio Santiago Bernabeu. Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Di Maria. Marcelo. Cristiano Ronaldo. Czy to uderzenie? I mamy gola, proszę Państwa. Skuteczność godna pozazdroszczenia. Pierwszy strzał i od razu gol. Wynik w tym meczu zostaje otwarty w siódmej minucie. No, z tego miejsca można strzelać. Czyste, udane wejście. Di Maria. No, błąd, strata. Czy to wykorzysta? Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią. Isco. Gareth Bale. Cristiano Ronaldo ponownie dostaje piłkę. Ignaszewicz. Isco. Trafił w poprzeczkę. Piłka nadal na boisku. Ładne to zagranie piętą, ale niezbyt dokładne. No teraz świetna współpraca, spójrzmy. Mamy centrę. Cristiano Ronaldo! Gol! Pokonał bramkarza. No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Ależ urody było to wykończenie. Ogromna radość kibiców.
A obok kolega z zespołu. Isco, przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacjach jeden na jeden.
No, będzie gol! To niesamowite! O, jest gol! Królewscy pokazali przeciwnikowi, co potrafią, strzelając bramkę.
Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał, ale był bezradny wobec dobitki świetnie ustawionego zawodnika, którego nie upilnowali obrońcy.
Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach. Cristiano Ronaldo. Luka Modric. Ależ wspaniale grają piłką. Marcelo. Dobra akcja skrzydłem, szansa na dośrodkowanie. Luka Modric. Di Maria. Modric. Piłkę przejmują rywale. Kierzakov. Bystrow. Czy to wykorzysta? Jest dośrodkowanie. Ładnie ta bramka zmniejsza nieco przewagę rywali. Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
Kierzakov. Dobra wymiana podań. Shirokov. Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali. No, ładne zgranie głową do kolegi z drużyny. Może być groźnie. Kierzakov! Isco. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Bystrow. Shirokov. Gareth Bale. Strata w środkowej strefie boiska. Fantastyczna sytuacja! Oddaje strzał. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Sergio Ramos.
Czy to wykorzysta? Ależ niesamowity atak obrońcy. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny. Wznowienie gry po raz kolejny rzut rożnego. Di Maria. Znakomicie! Będzie strzelał? Piekielnie silny strzał, ale broni. Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Spanikował, ale udało mu się wybić tę piłkę.
Dostrzegł partnera. Strzela! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Widzą Państwo statystyki i spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez obie drużyny. Pepe. Modric. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. Po pierwszej połowie wynik trzy do jednego. Zapraszam na drugą połowę. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Isco. No, będzie gol! Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Ignaszewicz.
Środek pola jest wolny. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Chciał znowu wpisać się na listę strzelców, ale mógł się bardziej postarać.
Ta sytuacja była trudniejsza niż przy pierwszej strzelonej bramce.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Bystrow. Aniukow. Kierzakov. Isco. Podaje z powrotem. Dośrodkowanie. Cristiano Ronaldo! Ależ pięknie! Sprawiał im dzisiaj mnóstwo kłopotów. Sprawił kłopot po raz trzeci. Hat-trick.
Słupek mógł uratować bramkarza, ale nie tym razem.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Stracili piłkę. Kierzakov. Ładne dośrodkowanie. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Partnerzy z dru- czy to wykorzysta? Tak, ładnie przejął tutaj na skrzydle. Świetnie zablokowana ta centra. Aniukow. Z tego podania Aniukow! Mocno, ale pewnie broni bramkarz. Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Trener wykorzystuje rezerwowego. Shirokov! Słupek! Piłka wraca do gry. Jest szansa. Wymiana trójki graczy. Zobaczymy, co wniesie w grze zespołu. Gareth Bale. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Kierzakov. Strata piłki. Ese Rodriguez.
Całe szczęście, że będzie, jak widzimy, mógł kontynuować grę.
Twardy, naprawdę twardy, można go podziwiać. Ta kontuzja wyglądała groźnie, ale skończyło się szczęśliwie.
Gareth Bale. Sergio Ramos. Świetne wejście w wolne pole. No zobaczymy, czy dostanie piłkę. Ponad przeciwnikiem wykonującym wślizg. Brawo! No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Dobra próba prostopadłego podania, ale nie do końca przejmują rywale. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Brawo! Zdecydowanie świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Jesse Rodriguez. Zrobiło się nerwowo, ale zdążył oddalić zagrożenie. Denisov. Idealny przechwyt. Na połowie rywala już uderza. To nie jest kapitalnie z woleja. Przegrywają jedną bramką mniej. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
Niecelne podanie i będzie aut. Xabi Alonso. Benzema. Odegrał do bramkarza i słyszą Państwo reakcję publiczności. No i sędzia zastosował przywilej korzyści. Wymiana podań między dwójką graczy. Czy to wykorzysta? Szansa! Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Cristiano Ronaldo. Denisov. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Gol! Pokonał bramkarza.
Można powielokroć oglądać to. Cristiano Ronaldo, proszę, ośmieszył obrońców, strzelił nie do obrony.
To jest akcja, którą powinno się pokazywać w nieskończoność.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. No, będzie gol? Ależ wspaniale! Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Ignaszewicz! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Przy piłce Cristiano Ronaldo. No spójrzmy, czy Cristiano Ronaldo straci piłkę. Precyzyjne dogranie głową. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Koniec meczu, już nic się nie zmieni. Zwycięstwo pięć do dwóch.